A czemu ten trener jest kontrowersyjny, bo tak powiedziałeś?
Trener, można powiedzieć trochę starej daty, taki hiszpańskiej starej daty. Generalnie to jest taki trend w hiszpańskiej piłce. Duży, i też się z tym zgadzam, tak? Duża forma, duży wpływ analizy, analizuje się właściwie wszystko, tak? Treningi, rywala, własną drużynę, analizujemy dane, powstają całe departamenty, jeżeli chodzi o analizę. Zaś Mendilibar jest całkowicie w drugą stronę. Mendilibar nie zwraca uwagi na analizę. Można powiedzieć, że jest ewenementem, jeżeli chodzi o top europejski. Dlatego też Mendilibar chodzi mu o to, żeby moja drużyna się czuła dobrze w moim modelu gry i to jest najważniejsze, tak? Reszta się dostosuje, ale to moja drużyna ma się czuć dobrze w moim modelu gry, zamiast mieszać im, a ci grają tak, ci grają inaczej, bo uważa, że to powoduje... To, co najważniejsze jest, kiedyś tam przyjechali właśnie trenerzy na staż i rozmawialiśmy z Mendilibarem i spytali się właśnie go, jaka taka rada dla trenerów, jaką by dał taką radę, takie jedno zdanie, czy... I powiedział, że mieć po prostu klarowne to, co chcesz przekazać zawodnikom, tak? Żeby nie mylić ich, nie wprowadzać jakichś wątpliwości, tylko przedstawić to w mega klarowny sposób, jasny, żeby piłkarze to dobrze zrozumieli.
Powiedziałeś o zasadach właśnie, które wprowadza w swoich zespołach. On na przykład w obronie stawia na równowagę, czyli nie na przewagę zawsze +1, jeżeli chodzi o krycie zawodników. Na przykład kiedy stosuje jego zespół wysoki pressing w tym czasie na połowie przeciwnika, tylko jest zachowana równowaga. Dlaczego? To już może to powiedz ty.
Na połowie własnej, tak?
Na połowie własnej.
Presujemy na połowie przeciwnika, na połowie własnej jest równowaga. Też powiedział takie zdanie, że nie poprzez to, że będziesz bronił z większą ilością zawodników, będziesz bronił lepiej. Chodzi o to, że broniąc w równowadze, też to jest wszystko klarowne, tak? Bo ja mam swojego najbliższego zawodnika, muszę go kryć i wiedzieć, że w przypadku, jeżeli mój kolega obok mnie dostanie zagranie, dostanie piłkę za plecy, czy przeciwnik do nogi, ja muszę być w dyspozycji, żeby go zasekurować, tak? Czyli kryję najbliższego, asekuruję jakby sąsiada z boku. I proste mechanizmy, tak?